Witajcie moi drodzy, jest dwudziestego pierwszego sierpnia. Spieszę się właśnie na Sceny Miłosne, a o dwudziestej pierwszej ma być teatr pantomimy Mimo ze spektaklem Komedianci. Dzisiaj wszystko odbywa się pod fontannami, więc czym prędzej pędzę. Na razie. Witajcie kochani. Jesteśmy już po pierwszych scenach miłosnych. Przedstawię Wam teraz naszych aktorów, którzy dzisiaj brali udział w tym przedstawieniu. Może każdy przedstawi siebie oraz rolę, którą e, grał. Może zacznijmy od pani Izy właśnie.
Izabela Brejtkop, Julia Siewiczowa.
MateuszPaluch, Zbyszko Dulski.
DanutaDolecka-Dulska.
Państwo świetnie odegrali swoje role, ale może coś więcej opowiedzą, jak się do tego przygotowywali.
To trudno powiedzieć, ponieważ mówię, jeżeli mówię, gra się już trzeci raz w sztuce, oczywiście zawsze w innej reżyserii, no bo lata lecą i gra się inne role, ale ten tekst no, jest aktualny do tej pory. Co to jest dulszczyzna? Dulszczyzna to jest zakłamanie, przede wszystkim e, zakłamanie, egoizm.
Dokładnie.
To jest tak, mówię, na dzisiejsze czasy. Mąż katuje żonę w domu, albo, albo oczywiście żona męża, bo to się też zdarza, a potem i, i wszystko jest w porządku, potem idzie do kościoła, klęczy, modli się, jest święty człowiek w pracy, jest w ogóle genialny, nic, jest po prostu świetny pracownik. Ale w domu to jest właśnie to, to jest ta, ta, ta moralność, to zakłamanie. Po prostu zakłamanie.
To właśnie to pranie brudu w swoich czterech ścianach, tak jak, bo ja też kiedyś grałam Dulską, bo Danusia grała najpierw Hankę w swojej karierze, potem właśnie Dulską, potem lokatorkę, a ja właśnie grałam na egzaminie Julię Siewiczową, potem miałam przyjemność Hankę i właśnie też Dulską, więc niektóre, że tak powiem, cytaty, że na to ma człowiek cztery ściany i sufit, a żeby brudy prał we własnym domu.
Tak. Tak, pranie brudu tylko w domu, tak.
To jest właśnie motto pani Dulskiej.
Ja się bardzo cieszyłem, jak zacząłem próby, bo ja tego nigdy nie grałem, ani w szkole, ani w swojej karierze i
Ale która w szkole?
lektura w szkole tak, oczywiście, ale nigdy nie miałem jakby scenicznego kontaktu z tym, bo po prostu nie miałem.
Nie było okazji.
Nie, nie było okazji i czułem się fajnie, bo wiedziałem, że i Danusia to grała, i że Iza to grała, więc czułem się tak pewnie i czułem się, że wezmą mnie pod swoje...
Zaopiekowany.
Zaopiekowany, wezmą mnie pod skrzydła i nie mam się czym przejmować, ani niczym martwić.
Dobrze, to wiemy już, jak bohaterowie się czuli, co przedstawiali, natomiast ja wiem, że Państwo przygotowują się do czegoś wielkiego. Jeszcze może zdradzicie plany?
To przygotowujemy się do pornografii według Witolda Gombrowicza na Festiwal Gombrowiczowski, który będzie w październiku. Pracowaliśmy właściwie cały lipiec prawie, chyba do dwudziestego czwartego lipca mieliśmy próby i teraz będziemy je wznawiać od ósmego września, także no jeszcze mamy kawałeczek, że tak powiem, chwilę laby, no ale potem bierzemy się już ostro do pracy i mam nadzieję, że, ten, że to wszystko, że tak powiem, wypali, no.
Tak, cały.
I będziemy, że tak powiem, mogli wreszcie zagrać na deskach naszego ukochanego teatru.
Właśnie, deski teatru. A proszę powiedzieć jeszcze o wrażeniach, jak to jest w takiej otwar- na takiej otwartej przestrzeni grać.
A mogę jeszcze powiedzieć o sobie? Bo ja w pornografii nie biorę udziału.
Oczywiście.
<laughs> A y, ja przygotowuję się do swojego czterdziestolecia, czyli które minęło już czterdzieści lat pracy, tu trzydzieści osiem w, w Radomiu. Y, I przygotowuję program po prostu, na który serdecznie zapraszam, czyli moja czterdziestka. Y, mam nadzieję, że to się odbędzie dziesiątego, jedenastego, dwunastego i trzynastego września, a może jeszcze potem, kto to wie. Jak się uda, nie wiem, będą ludzie chcieli to oglądać mnie. <laughs> Zobaczymy, no.
Na pewno.
No zobaczymy, zobaczymy.
Dobrze. I teraz, czy Państwo chcą jeszcze coś powiedzieć do naszych odbiorców? Czy zaprosić jeszcze na jakiś spektakl?
Na wszystkie przedstawienia zapraszamy, to nie ma tak.
Na wszystkie, czekamy.
Czekamy po prostu na w ogóle wszystkich, żebyście przyszli do teatru, żebyśmy mogli właśnie na żywo się spotkać z ludźmi, mówię, w naszym, że tak powiem, ukochanym miejscu pracy.
Już nawet w tych maseczkach to będzie strasznie trudne, bo y, aktor musi oprócz tego czuć i oglądać lub widzieć reakcję y, widowni, bo to przecież jest wspólna energia, przepływ energii z jednej i w drugą stronę.
Tak.
Czy się ludzie bawią, cieszą, wzruszają.
Dobrze, no to ja serdecznie Państwu dziękuję. Spektakl był bardzo ciekawy, bardzo zabawny. W ogóle wszystkie tutaj akcje, które się odbywają z przeglądu teatru ulicz, teatrów ulicznych są na wysokim poziomie i bardzo zaskakują widownię, także ja zawsze no nie mogę się nigdy doczekać następnego piątku. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy, do
Dziękujemy bardzo.
Do
zobaczenia.
Do zobaczenia.
zobaczenia.
Witajcie po raz kolejny. Ten film chyba będzie cieszył się największą ilością przywitań oraz pożegnań z Wami. No cóż, tak wyszło. Mieliście okazję zobaczyć już sceny miłosne, które były odgrywane przez naszych radomskich aktorów. I to będzie jako część pierwsza całego tego filmu związanego z przeglądem teatrów ulicznych dotyczących dwudziestego pierwszego sierpnia. Z racji tej, że będzie też rozmowa i fotorelacja z występu teatru Pantomimy Mimo ze spektaklem Komedianci. Chciałabym Wam to tak usystematyzować, żebyście mogli wyciągnąć dla siebie jak najwięcej, żeby ten materiał był rozdzielony, a nie wszystko w jednym filmie i był on taki, taki długi, skompensowany i być może pewne rzeczy by Wam uciekły. Też e, chciałabym tutaj zwrócić uwagę, jeśli chodzi o sam wywiad. E, nie był to najbardziej szczęśliwy kadr, e, nagranie nie było zbyt e, dobre z tego względu, że równocześnie sama nagrywałam, e, musiałam się też e, skupić na rozmowie z aktorami. Zazwyczaj jest osoba, która mi pomaga nagrywać, czyli tutaj ustawia kadr, pilnuje e, tego nagrania, natomiast ja już w tym momencie mogę poświęcić się aktorom i swobodnie z nimi porozmawiać. Jeśli chodzi o sceny miłosne, były odgrywane fragmenty ze, z Świętoszka i z Moralności pani Dulskiej.
Tutaj w wywiadzie byli aktorzy, którzy właśnie tak jak usłyszeliście, odgrywali swoje, swoje role z moralności pani Dulskiej. Natomiast nie udało mi się porozmawiać z osobami, czyli z Karoliną Węgrzyńską i, i Michałem Węgrzy-, Węgrzyńskim, którzy odgrywali sceny ze Świętoszka. Z racji tej, że byli pierwszą parą, bardzo szybko później oddalili się do teatru i nie było tej możliwości, żeby w przerwie pomiędzy spektaklami z nimi porozmawiać. Pojawili się oczywiście później na, na spektaklu Komedianci, jednak to nie był czas, żeby rozmawiać. Ale, ale tutaj już mieliście tą fotorelację, widzieliście, więc mogliście poznać przynajmniej wizualnie na, tych aktorów. Natomiast z panią Danutą Dolecką i z Mateuszem Paluchem miałam okazję rozmawiać dopiero pierwszy raz. Natomiast z panią Izą Brejtkop spotkałyśmy się już chociażby na kameralnym lecie w zeszłym roku. Prowadziła wykłady dla uczestników. Były to bardzo takie ciekawe spotkania i tak jak tutaj widzieliście, są to otwarte, ciepłe osoby i rozmawia się z nimi bardzo tak przyjaźnie, bez żadnego dystansu. A co jest ważne, większość z naszych aktorów już niebawem będziecie mogli oglądać w serialach, które, które będą w różnych produkcjach filmowych, a także jeżeli jesteście z innych miast, też na deskach innych teatrów. Na bieżąco Was będę o tym informowała, jeżeli będę coś wiedziała. Natomiast wracamy teraz już do teatru, tutaj do przeglądu teatrów ulicznych. Ten cykl, ten piątek był przedostatnim piątkiem, kiedy tutaj gościmy właśnie teatry i zostaje nam ten najbliższy piątek, także też będę chciała Wam coś tutaj nagrać, pokazać, czy mi się uda, zobaczymy, bo tutaj pogoda szaleje. Też będzie reżyser, który być może jest Wam już znany, jest on hiszpańskiego pochodzenia, ale, ale no, trudno powiedzieć, czy uda mi się z nim porozmawiać. Przechodząc dalej, w drugiej części filmu, czyli już tak jakby w następnym odcinku, będziecie mogli zobaczyć właśnie relacje oraz Wywiad z reżyserem spektaklu Komedianci z Bartłomiejem Ostapczukiem. Mam bardzo dużo za sobą i na swoim koncie wystąpień, w takich spektakli. Pracował z bardzo znanymi osobami, ale to wszystko też dowiecie się właśnie w wywiadzie. Nie chcę tutaj Wam zdradzać, żebyście od samego, od samego mistrza, bo tak mogłabym go nazwać, polskiej pantomimy, tutaj moglibyście, mogliby, będziecie mogli zobaczyć. Dlaczego polskiej? Bo jest no tutaj tak przedstawicielem Polski, a jest jeszcze mistrz, można powiedzieć, pantomimy światowej, tak? Dlatego, dlatego to ograniczenie. Nie chcę, nie chcę tutaj nikomu nic ujmując, ujmować. Pan Bartłomiej jest no, fantastycznym aktorem, ale też, jak będziecie wiedzieć, jest założycielem teatru pantomimy Mimo. Myślę, że to są takie podstawowe informacje, które powinniście wiedzieć. W ogóle PrzeglądTeatrówUlicznych jest, tak jak w jednym z wywiadów, nie wiem, czy wszyscy z Was oglądali, ale to odsyłam do jednego z filmów. Też tam była relacja z scen miłosnych i tam rozmawiałam między innymi z Robertem Stępniewskim, który jest takim przedstawicielem tego programu. On tutaj o to zabiegał i został ten projekt zgłoszony do budżetu, do głosowania i ten projekt właśnie wygrał i dzięki temu mamy teraz takie atrakcje. Najbliższe głosowanie na taki sam projekt będzie się odbywało już od, od trzydziestego pierwszego sierpnia, więc mieszkańcy Radomia będą mogli z tego skorzystać, także jeżeli ktoś z Was jest z Radomia, to pilnujcie tego i jeżeli tam będą też inne projekty, które Was będą interesowały, to zachęcam. Tak samo jak już kiedyś też w jakimś filmie mówiłam o warsztatach literackich, to teraz też będzie taki projekt literacko-teatralny i można zagłosować, bo oprócz tego, że tutaj inni będą mogli w nim wziąć udział, to tak samo Wy będziecie mogli w nim wziąć udział, o ile Was będzie interesowało na przykład pisanie jakichś tekstów, czy udział w jakimś ciekawym spektaklu, właśnie tak uczenie się pod kątem warsztatowym.
Wiem, że coś ma być też chyba ze słuchowisk, bo cały projekt, cały, cały program i wszystkie te projekty będą wyświetlone, więc trzeba będzie się z nimi zapoznać i, i, i wtedy zagłosować na ten, na ten właściwy, który, który się tam komuś wydaje najbardziej atrakcyjny. No i cóż, zbliżamy się do końca tego cyklu. Ja mam nadzieję, że dzielę się z Wami takimi najlepszymi, najciekawszymi informacjami, jakie mogę zdobyć. I cóż, pewnie będą jakieś następne, inne ciekawe tematy, z którymi też będę się chciała z Wami podzielić, a w międzyczasie będą tematy książkowe. Być może za jakiś czas pokaże się też jakaś opowieść. Także dla tych, którzy, dla tych, którzy czekają na te opowieści, uzbrojcie, uzbrójcie się w cierpliwość, tak? I na pewno coś się pokaże. Tak planowałam, że będzie to co tydzień, no czas pokazał, że jednak na przygotowanie się i tu, żeby Wam dobrze to nagrać, trzeba trochę więcej czasu poświęcić, a jeszcze jak są inne projekty, to, to wszystko po prostu no, potrzebuje czasu. Natomiast też mam w planach inny projekt, założenie inną stronę, to też się z Wami później podzielę. Powiem Wam, jak już wszystko będzie działało i będziemy się też mogli tam z tymi z Wami, którzy będą tym zainteresowani, będziemy się mogli tam na tej stronie spotykać. Także ja już teraz po raz kolejny z Wami się żegnam. Zapraszam Was do następnej części ze spektaklu Komedianci, który przygotował Teatr Pantomimy Mimo. I zachęcam do komentowania, do łapkowania, subskrybowania i napiszcie mi, jak Wam się podobają takie vlogi, takie filmy, gdzie właśnie prezentuję Wam takie różne wydarzenia kulturalne. Jestem ciekawa, jak, jak, jak Wy to widzicie. Także jeszcze raz do zobaczenia. Pa!